Puls biznesu do słuchania.
Brrr, może starczy słuchania o chorobach, co? Porozmawiajmy o czymś przyjemnym, czyli o jedzeniu, które jest, uwaga, cytuję ze strony firmy, psie pyszne. Mowa o rodzinnym startupie Psi Bufet, który zebrał od inwestorów ładne kilka milionów złotych. Dziś ma trzy tysiące klientów i ponad pół miliona złotych miesięcznych przychodów. Ale w porównaniu z gigantami to pestka. Piotr Wawrysiuk, współzałożyciel i prezes firmy, twierdzi jednak, że Psi Bufet podbiera klientów dużym koncernom i tak mocno wierzy w swoją firmę, że chce w niej pracować do emerytury. Przyznacie, że nie jest to popularna postawa wśród młodych ludzi. Żeby zrozumieć, jak to możliwe, trzeba poznać historię firmy.
Psi Bufet generalnie powstał z troski o zwierzęta, z miłości do zwierząt, do piesków, jako rodzinna inicjatywa. I szczerze mówiąc, zakładając tą firmę, nie myślałem, że nabierze takiej skali i tak naprawdę, że będzie miała jeszcze bardzo dużo przestrzeni do tego, żeby być jeszcze większą firmą. Początkowo myślałem o tym jako o dużo mniejszym przedsięwzięciu, no ale koleje losu sprawiły tak, że po prostu rośniemy bardzo szybko. Weszliśmy też na taką bardzo szybką ścieżkę rozwoju dzięki finansowaniu z funduszy Venture Capital. No i jest to dla mnie niesamowita przygoda.
A czym się różnicie od innych?
A różnimy się przede wszystkim produktem. Jest kilka różnic, ale podstawową jest przede wszystkim produkt. To znaczy zdecydowanie postawiliśmy od samego początku na jakość tego, co dostarczamy. Jest to tak naprawdę zupełnie nowa kategoria, jeżeli chodzi o karmę dla psów, jeżeli chodzi o żywienie. Gdzieś możemy mówić standardowo, patrząc na karmy komercyjne, o karmach suchych i karmach mokrych, takich puszkach. To, co my robimy, to jest coś, co nazywamy karmą świeżą. Mianowicie gotujemy jedzenie, można powiedzieć w sposób prawie że domowy, składające się z mięsa, z warzyw, z owoców, ze składników, które można zobaczyć i nazwać. Całość jest jednocześnie produktem zbilansowanym, w nomenklaturze specjalistycznej nazywanym karmą pełnoporcjową, czyli dostarczamy psu wszystkich tak naprawdę mikro i makroelementów, których potrzebuje i nie dodajemy żadnych konserwantów, to znaczy jedyny sposób na to, żeby ta karma była po prostu zdatna do spożycia przez dłuższy okres czasu, to jest mrożenie. Dostarczamy ten produkt w takiej formie pod drzwi bezpośrednio naszych klientów, no i klient już sam karmi swojego pieska. Myślę, że taką dużą różnicą w stosunku do jakby tradycyjnych karm jest to, że poza samym produktem, poza samą karmą dostarczamy też całe doświadczenie dla klienta, to znaczy budując swój plan żywienia, podajemy informacje o swoim psie, to pozwala nam zbudować właściwy plan żywieniowy konkretnie pod danego pupila.
A więc mamy pewność, że dostarczają po prostu właściwą ilość kalorii, właściwą wielkość jakby jedzenia i właściwe smaki dla swojego pieska. Jednocześnie zdejmujemy z właściciela konieczność pamiętania o zakupie tej karmy, bo wszystko po prostu wygodnie dostarczane jest pod jego drzwi wtedy, kiedy akurat tego jedzenia zaczyna brakować.
A ilu macie klientów?
W tym momencie karmimy prawie trzy tysiące psów.
Z jakich miejsc? Z Warszawy?
Z całej Polski tak naprawdę. Warszawa stanowi około dwadzieścia sześć bodajże procent jakby całej naszej bazy. Natomiast mamy jeszcze bardzo dużo przestrzeni do wzrostu, zarówno tutaj w samej Warszawie, jak też poza jej granicami. Standardowo spotykam się z pytaniami, czy to jest produkt stricte dla Warszawy, ale prawda jest taka, że klientów mamy z całej Polski, zarówno z małych miejscowości, średnich, dużych miast, no i tutaj ze stolicy.
A powiedziałeś, że zainwestowały w was fundusze, to ile zainwestowały do tej pory?
Do tej pory zebraliśmy w dwóch rundach finansowania ponad sześć przecinek sześć miliona złotych. Pierwsza runda to było milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i teraz pod koniec marca tego roku zamknęliśmy drugą rundę finansowania na pięć milionów złotych.
I na co wykorzystaliście albo wykorzystacie te pieniądze?
Kilka obszarów. Pierwszy to zaplecze produkcyjne i tutaj musieliśmy od początku postawić dużą kuchnię, zaplecze magazynowe, mroźnicze, które cały czas rozbudowujemy. Tak samo zresztą jak i kuchnię. Na postawienie zespołu teraz już mamy w biurze ponad dwadzieścia osób i praktycznie drugie tyle w części produkcyjnej, więc na przestrzeni tak naprawdę no, półtora, niecałych dwóch lat to dość szybki wzrost. No i na rozbudowę produktu digitalowego, czyli jakby całą, powiedzmy w dużym uproszczeniu, stronę internetową, aplikację, która pozwala zbudować odpowiedni plan żywienia, zarządzać dostawami. No i trzecim obszarem jest marketing, czyli to, żeby informacja o tym, że taka firma jak my istnieje, dotarła do klienta końcowego.
A wierzysz, że możecie konkurować z takim Marsem, o którym wiemy, że stawia pod Warszawą fabrykę za sto pięćdziesiąt milionów euro, właściwie już ją postawił?
Ja to wiem. <laughs> Może zabrzmi to trochę butnie, ale wierzę, że jesteśmy w stanie konkurować. Już teraz konkurujemy i tych klientów po prostu takim tradycyjnym firmom produkującym jakby w sposób tradycyjny karmy komercyjne, jakby tych klientów podbieramy i oni bardzo chętnie jakby przechodzą na nasz plan żywieniowy i na, na nasze karmy. Oczywiście skala w tym momencie jest nieporównywalna. Jesteśmy, <laughs> nawet nie chcę liczyć jak bardzo mniejsi od tak dużego gracza, ale przykłady czy ze Stanów Zjednoczonych, czy z Wysp Brytyjskich pokazują, że firmy takie jak nasza mogą z sukcesem rosnąć i stawać się tak naprawdę no, dużym graczem na rynku karm.
A w Polsce w ogóle działa wielu producentów karmy dla zwierząt?
Szczerze mówiąc nie wiem, takich dużych podmiotów jest kilka. Możemy mówić o Dolinie Noteci czy o Pupil Foods. Jedna i druga spółka generuje ponad sto milionów złotych przychodu rocznie. Do tego jest trochę jakby firm zagranicznych, dużych, które tutaj operują. No i też pewnie grono mniejszych producentów, czy przysmaków, czy też karm. Macet, który specjalizuje się w produkcji przysmaków, to też jest ogromna spółka dostarczająca swoje produkty na kilkanaście rynków w całej Europie.
Także nie dysponuję danymi, ilu jest tak naprawdę tych producentów całościowo, ale na pewno jest to, jest to duży udział w rynku. Niemniej jakby przyjmuje się też, że bardzo duży odsetek karm sprzedawanych w Polsce pochodzi z importu. Czechy i tutaj nasi południowi sąsiedzi są bardzo dużym producentem żywienia i bardzo dużo też importujemy z Wysp Brytyjskich.
Mówiłeś właśnie o tych dużych polskich producentach, a jakie przychody będzie mieć w tym roku Psi Bufet, możesz powiedzieć?
No, sam jeszcze nie wiem, ale no w tym momencie generujemy miesięcznie ponad pół miliona przychodu netto. No i rośniemy bardzo dynamicznie tak naprawdę, także nie chcę robić jeszcze estymacji na koniec roku, no ale wygląda to dobrze.
Czy myślisz o tym, żeby konsolidować rynek, albo myślisz, że rynek czeka konsolidacja, bo udziałowcem waszym jest brytyjska firma, mhm. która robi podobną żywność? To czy ty myślisz, że na przykład oni będą kiedyś chcieli przejąć cały udział i myślisz o sprzedaży firmy, albo myślisz, że przez was będą chcieli kupować podobne podmioty w Polsce?
Dobre pytanie. Mamy rzeczywiście udziałowca, którym jest firma Butternut Box z Wielkiej Brytanii i dla nas jest to od samego początku bardzo bliski partner. Tak jak my, tak jak powiedziałem, karmimy około trzech tysięcy psów w całej Polsce, tak oni na Wyspach Brytyjskich w Irlandii karmią siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc jest to dużo większa skala. Ale historia tak naprawdę powstania i wzrostu firmy jest bardzo podobna do naszej. Ja miałem to szczęście, czy gdzieś sobie wypracowałem taką możliwość, że miałem ich okazję poznać ponad dwa lata temu i tak naprawdę gdzieś oni uwierzyli we mnie i w ten projekt, który buduję tutaj w Polsce. Zdecydowaliśmy się na zawiązanie takiego partnerstwa i ich wkład w budowę psiego bufetu był nieoceniony, bo zwłaszcza w obszarze produkcyjnym dali bardzo dużo insightów, jak się ładnie po polsku mówi, które pozwalają nam produkować to jedzenie w sposób efektywny, smaczny, no i tak naprawdę ja gdzieś tam nie wywodzę się z obszaru produkcyjnego, więc dla mnie to była troszkę czarna magia i potrzebowałem tej wiedzy od kogoś takiego. Jak będzie wyglądało to w przyszłości, czy zamierzamy się łączyć, czy oni wykupią spółkę, to oczywiście pokaże czas. Ja na pewno chcę działać w ramach spółki, bo bardzo wierzę w ten projekt, daje mi on bardzo dużo satysfakcji i, i uważam, że może być to potencjalnie tak naprawdę obszar, którym będę się zajmował być może do swojej emerytury.
<laughs> O, teraz mało osób tak mówi, że będzie coś robić do końca życia, jedną rzecz.
To prawda, to prawda, ale tak jak ja gdzieś tam rozmawiając nawet z chłopakami z wysp, z Wielkiej Brytanii, z Butternuta, początkowo dziwiłem się, kiedy mówili o tym jako o projekcie, który będą chcieli robić przez tak długi okres czasu. Tak teraz, pracując kolejne tak naprawdę miesiące, lata już teraz nad tym projektem, jakby Rozumiem to i szczerze widzę siebie jakby w tej roli, aczkolwiek oczywiście na przestrzeni najbliższych lat może być tyle zwrotów sytuacji, które mogą zmienić moje patrzenie, natomiast no, jestem w stanie się zadeklarować, że najbliższe lata na pewno będę chciał ten projekt rozwijać w Polsce.
A Butternut Box ile ma udziałów?
Oj, nie powiem ci procentowo teraz, ale kilkanaście...
Kilkanaście, nie to, że większościowy czy mhm, kilkanaście, okej.
Nie, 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 nie. Cały czas jakby jestem większościowym udziałowcem.
Mhm. I przy kolejnej rundzie finansowania odpowiednio dofinansowali, żeby utrzymać ten kapitał, czy podnieśli?
Tak, nawet podnieśli, podnieśli lekko swój udział w spółce. No oni wierzą bardzo mocno w polski rynek i w perspektywie dłuższej jakby chcą na ten rynek stawiać, w tym stawiać też właśnie przez współpracę z nami.
A powiedziałeś, że dynamicznie rośniecie. Myślisz, że trochę przez pandemię, czy raczej nie?
Nie wiem, będąc absolutnie szczerym, bo tak naprawdę gdzieś zamknęliśmy pierwszą rundę pod koniec lutego, czy zamknąłem pierwszą rundę finansowania pod koniec lutego zeszłego roku. Tak naprawdę na miesiąc przed jakby pandemią, która zaczęła się tutaj u nas w kraju. Więc swoje doświadczenie, jeżeli chodzi o budowanie, prowadzenie tego biznesu przed pandemią, to no było po prostu takie działania garażowe z finansowaniem własnym bardzo ograniczonym, więc ciężko, ciężko porównać tak naprawdę jabłka do jabłek, ale patrząc obiektywnie tak naprawdę i na rynek karm, i po prostu na to, jak pandemia wpłynęła na zachowanie ludzi, konsumentów, no to w naszym przypadku, nie chcę mówić, że pandemia wpłynęła pozytywnie, no bo jest, wywołała wiele zawirowań, ale na pewno można zauważyć takie rzeczy jak zwiększone adopcje czy kupna piesków. Coraz więcej po prostu osób chce mieć psiaki w domu. Więcej osób zaczęło kupować przez internet, nie boi się tego. Dostawy jedzenia pod drzwi też są coraz bardziej popularną metodą, więc tak naprawdę no wszystko to składa się na, po części na sukces i na sprzyja, tak.
Wszystko wam sprzyja.
Wiatr wieje nam póki co w żagle, a nie w oczy.
To oby tak było jak najdłużej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Piotr Wawrysiuk, założyciel i prezes spółki PsiBufet, spółki, która produkuje świeżą karmę dla psów.
Bardzo dziękuję.